Cześć! Popatrzmy na czytanie Ona i On. Na zewnątrz pieski szczekają. Nie będę czekała, aż będą cicho, bo w każdej chwili mogą szczekać. I tutaj ta energia kojarzy mi się z czymś, co jest nieuniknione. Jest coś w Twoim życiu, przez co po prostu musisz przejść. A nie skupiać się na tym, uznać to za część życia, za coś, co musi się wydarzyć i pozwolić tej energii przez siebie i obok siebie przepłynąć. Może w tym momencie jesteś w energii, w której pojawiają się w Twoim życiu jakieś kłótnie, bądź ludzie wokół Ciebie się kłócą, bądź ktoś chce przekonać Ciebie do jakiegoś sposobu myślenia, czy wywrzeć na Tobie jakąś reakcję. Może to też dziać się po stronie jego i możesz na przykład też odbierać jakieś kłótnie, jakieś problemy, takie napięcie w okolicach brzucha, coś, co może niekoniecznie należeć do Ciebie, coś związanego ze złością. Jeżeli jesteś powiązana z jakąś osobą bardzo mocno w energetyce, nawet jeżeli nie masz tej osoby obok siebie, możesz odbierać tą energię i zastanawiać się, co się wydarzyło, czy coś zjadłaś, czy czymś się zatrułaś. Po prostu czuję tutaj, że może dziać się coś w energetyce. Nawet jeżeli wokół Ciebie coś się nie dzieje, jakaś presja tutaj w tej koneksji się pojawia. Może to być wywarte ze strony osób trzecich, jakichś osób, które próbują tutaj ingerować w ten związek, w to połączenie. Odczuwam dużo złości, napięcia, takiego zrezygnowania, bo może pojawić się niepewność. Ktoś tutaj może lubić kontrolować i w momencie, kiedy ta osoba nie może kontrolować, pojawia się złość, zrezygnowanie. Co dalej? Okej. Pod napięciem. Coś jest pod napięciem. Ktoś jest pod napięciem. Jeżeli odczuwasz taką energię i podświadomie czujesz, że to może nie należeć do ciebie, proponuję ci wycofanie się z tego. Znalezienie miejsca, spokoju dla siebie.
Ktoś nieźle pyszczy, ktoś nieźle... Mogą się pojawić jakieś kłótnie, mogą się pojawić jakieś problemy. Ogromna ingerencja ze strony osób trzecich, ze strony jakichś osób, które w ogóle nie mają z tobą nic do czynienia. Jeżeli jesteś intuicyjną osobą, możesz to odbierać. Tutaj z tym skorpionem czuję, że tak jakby taka właśnie energia próbowała zepsuć to, nad czym pracowaliście energetycznie. Jest coś, ktoś, kto próbuje tutaj wbić swój szpikulec. Te kolory tutaj kojarzą mi się po stronie jego. Tutaj może być właśnie z jego strony ktoś, coś, co próbuje ingerować, co próbuje wywrzeć na nim jakąś opinię, sposób myślenia, działania. Komuś się nie podoba to, że ten człowiek traktuje Ciebie jako swoją bezpieczną przystań. To zdecydowanie jest ten człowiek zwrócony ku Tobie. Czuję, że tak jakbyś była jego inspiracją. Jesteś osobą, która jest bardzo zmienna, jest bardzo podłączona do świata duchowego, bardzo głęboko osadzona w swoich emocjach i bardzo intuicyjna. Czuję, że w bardzo dużej mierze to, jak myślisz, to jak widzisz coś, wpływa też na Twoje emocje. Dlatego tutaj może w szybki sposób otrzymujesz takie wiadomości z zewnątrz, z przestrzeni, że musisz się wycofać, że coś jest toksycznego. Ten człowiek tak jakby tutaj próbował Twoją energię uchwycić, ten nektar, podłączyć się do niego, a może Ty, odsuwając się, pokazujesz tutaj jakąś pustkę, zrobiła się jakaś pustka w życiu tego człowieka.
Ten człowiek jakby żywił się Twoją energią. Może w momencie, kiedy odwróciłaś uwagę, zwróciłaś swoje myśli i emocje w inną stronę, odcinając się od czegoś, co jest negatywne, bo to naprawdę coś, jakaś energia pracuje przeciw tej relacji. Ktoś tutaj naprawdę głęboko próbuje swoje pazury wedrzeć tutaj w tą relację, tak jakby rozbić to, co sobie zbudowaliście energetycznie. Ktoś bardzo mocno, głęboko pracuje nad tym, żeby odciąć tutaj tą energię.